Siemanko moi mili i psik za kółka, odcinek któryś tam, dawno nic nie nagrywałem, ale nagrywam. Do nagrania zainspirowała mnie dyskusja na forum facebookowym IPSC w Polsce dotycząca organizacji zawodów IPSC Level 1. Czemu ludzie wolą organizować zawody wzorowane na przepisach IPSC zamiast zawodów w 100% koszernych IPSC Level 1? Przejrzałem cały burzliwy wątek i wypunktowałem sobie kilka takich najbardziej kluczowych argumentów. Pierwsza rzecz, wyzwanie logistyczne. I zawody IPSC wymagają organizacji ich we wszystkich klasach sprzętowych, a u nas w okolicy nie ma aż tylu zawodników, żeby na przykład otwierać klasę Open, Classic, Revolver i tym podobne rzeczy. Słuchajcie, nie trzeba organizować zawodów IPSC i to nie tylko jedynek, we wszystkich klasach sprzętowych. Można takie zawody zorganizować na przykład tylko w jednej klasie sprzętowej, na przykład standard. Dlaczego standard? Moim zdaniem jest to najbardziej uniwersalna klasa sprzętowa, wchodzi w nią cały standard, cały production, cały classic, także tutaj wszyscy zawodnicy mogą zostać wrzuceni do jednego wora i mamy fajne zawody na jednej klasie sprzętowej. Można otworzyć na przykład w dwóch klasach sprzętowych, standard i open, i wtedy mamy tych wszystkich zwykłych w klasie standard, a tych elektronicznych z laserami, latarkami i kolimatorami czy kompensatorami wrzucamy sobie do opena i mamy z głowy naprawdę całą gamę sprzętową ogarniamy dwiema klasami sprzętowymi. Jest fajna zabawa. Także to nie powinno być wyzwaniem i to nie jest wymóg, jak gdyby, który stawia sobie IPSC, żeby otwierać wszystkie klasy sprzętowe. Tory, że tory są zbyt długie, zbyt trudne do ustawienia, wymagają dużego zaplecza sprzętowego, przesłon itd., itd. Absolutnie nie. Zawody IPSC Level 1 nie wymagają utrzymania zasady freestylu, czyli można wymusić na zawodnikach przyjmowanie konkretnych pozycji i postaw strzeleckich w danych miejscach. I nie musimy budować ogromnego toru z 1000 przesłon. Także to też jest taka mit, bo możemy sobie zrobić dwa boksy, kwadraciki narysować na ziemi i powiedzieć, że z tego strzelamy stojąc, z tego strzelamy z kolanka do 5 tarcz, które są przed nami, a broń wyjmujemy z beczki, która stoi jeszcze dalej. Że kolejny argument to zawody IPSC wymagają super, hiper drogiego i zaawansowanego sprzętu, a my nie mamy tych super uber wieszaków i wolimy sobie strzelać z kabur udowych, które mamy. Zawody IPSC nie wymagają wieszaka. Tak naprawdę to, czego wymagają, to jest jakakolwiek kaburka na pistolet. Nawet ładownic nie trzeba mieć, ponieważ można użyć kieszeni w spodniach tylnych jako ładownic na magazynki. Także jeżeli mamy jakiegoś kydeksika, ważne tylko, żeby nie miał tego zatrzasku wymagającego użycia palca spustowego do dobywania, ponieważ to ze względu bezpieczeństwa zostało wywalone z IPSC. Więc jeżeli mamy zwykły taki na wcisk kydeksik i spodnie z kieszeniami z tyłu, to możemy w takich zawodach Startować. A jeżeli nie mamy, to zorganizujmy zawody, gdzie na każdym torze start jest z beczki. Broń jest na przykład całkowicie rozładowana na beczce, my ją bierzemy z tego stolika albo z beczki i zaczynamy sobie strzelać. Także tak to też można rozwiązać na zawodach IPSC. Proporcje torów długie, średnie do krótkich 3, 2, 1 to też jest wymóg do zawodów dużych. Na zawodach level 1 nie jest wymagany. Można zrobić zawody takie na dwóch na przykład średnich albo długich torach, albo same krótkie można zrobić, też będzie fajnie. Także tutaj to też nie jest żadne wyzwanie i konieczność do utrzymania. Kolejna rzecz to pieniacze i wymiatacze. Wymiatacze, czyli że przyjedzie na nasze zawody zawodnik z czołówki i powygrywa wszystko, a my przecież je organizujemy po to, żeby samemu wygrać. Zróbmy klasyfikację klubową. Wtedy taki wymiatacz sobie przyjedzie treningowo na takie zawody, my sobie na niego popatrzymy, zobaczymy, jaką technikę prezentuje, może się czegoś nauczymy, a medale zgarnią chłopaki z naszego podwórka, bo mamy klasyfikację medalową wewnątrzklubową. Da się, da się bez problemu. A pieniacze, no to słuchajcie, no jedyne co mogę zrobić w tej tematyce to alert do pieniaczy. Słuchajcie, zamiast się wpieniać, to pomagajcie takiemu organizatorowi zorganizować fajne zawody, żeby się czegoś nauczył, żeby zdobył doświadczenie, żeby kolejną imprezę zrobił jeszcze fajniej, jeszcze lepiej, zamiast się wpieniać na to, że coś jest nie stuprocentowo koszerne. Tak, temat załatwiony. Kolejna rzecz to nieznajomość, że przepisy IPSC mi się nie do końca podobają i chciałbym je zmodyfikować. Przepisy IPSC mają 40 lat, więc one są dotarte na wszelkie możliwe sposoby przez wszelkie możliwe nacje na świecie, które i psika strzelają. Naprawdę są bardzo spójne, bardzo fajne. No niestety podręcznik zawiera bardzo dużo kartek i dobrze by je przeczytać. Oczywiście też nie trzeba czytać wszystkiego, bo przepisy na przykład dotyczące powoływania reprezentacji narodowej, no przy organizacji zawodów level 1 można ominąć szerokim łukiem i zaoszczędzić trochę życia, ale na przykład przepisy bezpieczeństwa trzeba jak najbardziej przeczytać i nie modyfikować. Gwarantuję Wam, że to, co mogło się wydarzyć w IPSiku, prawie się wydarzyło. Na szczęście dużo tam złych rzeczy się nie wydarzyło i te przepisy znaczy, że funkcjonują, że robią swoją robotę. Także trzymajmy się ich i raczej tutaj nie gmerajmy. Tarcze IPSC są do kupienia w wielu sklepach, czy to Trigun.pl, czy Ren Solution ma w swojej ofercie. Zaklejki, tarcze można wziąć i mamy jak gdyby gotowca, nie trzeba nic nigdzie drukować, kombinować. Tarcza kosztuje złotówkę. Nawet jeżeli będziemy organizowali zawody dla 10 osób, no to też nie jest to jakieś wyzwanie finansowe, żeby zaopatrzyć się w prawidłowy i koszerny sprzęt do organizacji zawodów IPSC.
No także słuchajcie, następny odcinek może nagram trochę też z poradami, tipami, jak zorganizować takie zawody level 1. Ja organizuję zawody level 1 na Warszawiance. Jest to oś kryta, jedna ośka 15 na 25 metrów, ona ma mniej więcej i na tej osi ja tam upycham około 3-4 torów. Zawody są na około 60-80 strzałów i ludzie się naprawdę fajnie bawią, to są w 100% koszerne zawody IPSC, nie ma problemu, żeby je zorganizować. Także mam tam kilka swoich przemyśleń, kilka tipów, jak to zrobić, żeby to miało ręce i nogi i myślę, że mogę na ten temat troszkę poopowiadać i nagram jeden z kolejnych odcinków na ten temat. Jeżeli potrzebujecie jakiegoś wsparcia technicznego, śmiało można pisać na stronę regionu na NROI, to wtedy można na przykład pójść mailing do wszystkich sędziów dynamicznych, czy tam gdzieś w okolicy waszej, czy nie któryś by nie był skłonny pomóc Wam przy organizacji takich zawodów. Myślę, że nie ma problemu, tak? Region jest bardzo chętny do pomocy, z tego co zauważyłem, wbrew obiegowej opinii. Ja też mogę pomóc, można do mnie pisać, można do mnie mailować, dzwonić. Jak macie jakieś pytania, wątpliwości, to też chętnie pomogę zorganizować takie zawody, a nawet chętnie na takie zawody, o ile będę dysponował czasem, przyjadę i wystartuję w nich. Także słuchajcie, myślę, że sporo rzeczy wyjaśniłem. Jeżeli czegoś nie wyjaśniłem, to możecie napisać w komentarzach, to tam sobie troszkę podyskutujemy. A tymczasem do zobaczenia, nara!